Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada o własnym tymczasowym stanie, czyli o takim mechanizmie, który nazywa się Custom State i pozwala nam po stronie użytkownika, u niego w przeglądarce przechowywać sobie jakieś dane i na nich pracować. Czemu tam? Żeby działało nam to wszystko szybciej. Zaraz Ci pokażę, jak to wszystko działa. Zapraszam.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Custom State to mechanizm, który pozwala nam przechowywać jakieś dane po stronie użytkownika, czyli u niego w przeglądarce, i jak zresetujemy sobie naszą stronę, to wtedy ten Custom State jest znowu zresetowany, wraca do stanu, jaki miał początkowy stan, stan defaultowy, który sobie w jakiś sposób mogliśmy ustalić. Taki custom state możemy robić przy różnych elementach na naszej stronie, na przykład właśnie do strony. Żeby do niego dojść, musimy kliknąć sobie tutaj i w Property Edytorze i wybrać sobie Add a New Custom State i możemy to przypinać do różnych elementów, na przykład też do tekstu, też możemy tutaj dać custom state, do jakiegoś przycisku możemy dać custom state, do grupek, do wszystkich komponentów, które możemy wrzucać do naszej strony. Co możemy tam robić? Jakiego typu możemy robić custom state'y? Możemy robić typu podstawowego, tak jak w bazie danych robimy kolumny. Możemy dodać jakiś typ typu z naszej tabeli, który sobie zrobiliśmy, na przykład taki produkt, dodajmy sobie, albo typu option set, więc też możemy dać sobie na przykład role i ustawić sobie tutaj admin, user i też ustawiać custom state tego typu. Więc weźmy sobie custom state, który będzie na przykład typu właśnie jakiś rola. Rola jest. Nazwijmy go też role. Create to też może być lista, custom state też może być listą. Tworzymy sobie create i możemy wartość defaultową, podstawową też od razu tutaj ustawić. Na przykład, że nasz e, defaultowy tutaj typ jest użytkownik. Możemy ten custom state sobie wyświetlić albo wykorzystywać w naszej logice, więc bierzemy sobie ten nasz custom state, ja przypiąłem do indeksu i tam mam teraz pole custom state, mogę go sobie łatwo wyświetlić. Zróbmy preview i zobaczmy, jak to wygląda.
Ok, mamy użytkownika. I zobaczmy sobie jeszcze, jakie inne custom state możemy zrobić. Zrobimy sobie custom state typu liczba i będziemy na niej pracowali, więc damy sobie po prostu jakiś count typu mm, liczba. Zobaczcie, możemy wybrać właśnie option sety, elementy z bazy danych i zwykłe podstawowe typy, więc weźmiemy sobie liczbę. Na początku ustawię, żeby ta liczba miała wartość początkową jedynka i będziemy sobie pracowali na tej liczbie, będziemy odejmowali, więc poszukajmy sobie jakiejś ikonki z minusem, minus, jest i duplikuję sobie tę naszą ikonkę i ustawimy sobie jeszcze plusa, plus. Ok, jest jakiś plus, może, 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 może nie mogę znaleźć takiego ładnego. No niech będzie ten H plus, trzy K plus mi wyszło, ok. I możemy też dawać tu sobie jakieś warunki, że jeżeli ten nasz custom state z indeksu, który nazywa się count, jest na przykład większy od pięciu, to będziemy ustawiali, że na przykład ta kontrolka, ikonka jest zielona. Zielona. Ok, więc ma, tak możemy się odnosić też do naszych custom state'ów i robimy sobie naszą akcję. Jeżeli klikniemy sobie w minusik, to zrobimy set state of an element, ustawiamy wartość tego custom state'a w indeksie. Ten custom state nazywa się count i ustawimy tam to, co jest teraz w tym naszym indeksie, index count minus jeden, bo odejmujemy sobie jedynkę. Jest. Ok? I podobną rzecz możemy zrobić z tą drugą ikonką, więc ja sobie całe te workflow skopiuję, paste, wybieram drugą ikonkę, następnie zmieniam tutaj, że nie będę odejmował, tylko robił plusika, więc wybieram sobie plus, ok? No i tak samo tutaj możemy dodać sobie jakiś warunek only when, jeżeli ten nasz indeks count jest mniejszy niż dziesięć, czyli będziemy dodawali maksymalnie do dziewięciu. Maksymalnie albo do dziesięciu. I jeszcze wyświetlimy sobie ten nasz indeks, więc znowu weźmiemy sobie jakiś tekst i index count wyświetlam, index count wyświetlam. F pięć, odświeżamy i zobaczmy, jak to wygląda. Minus, zobaczcie, minus, minus, minus i teraz plusy. Dochodzimy do piątki, zmienił mi się kolor, bo mamy już szóstkę. Idziemy dalej i zobaczcie, mam maksymalnie dziesięć, powyżej dziesięciu już mi nie pozwala dodawać. I możemy takie custom state zmieniać w przeróżny sposób. Na przykład dodajmy sobie jeszcze przycisk, który zmieni nam ten drugi custom state na admin. Admin, ok. Jeszcze zduplikuję sobie ten nasz przycisk i drugi przycisk dam jako user jest. I jak klikniemy sobie w user, to zrobimy set state of an element i w tym custom state w indeksie ustawimy w roli po prostu użytkownika. Kopiuję sobie workflow, paste, wklejam i zmieniam przycisk na admin i zmieniam akcję, żeby ustawiało nam admina. Zróbmy znowu preview.
Admin, zobaczcie, zmienia się na admina, user zmienia się na usera. Jak kliknę kilka razy user, no to cały czas mamy usera. I ostatni test, który sobie zrobimy, to jeszcze wyświetlimy sobie jeden custom state. Przypniemy do niego custom state, tutaj do tego właśnie tekstu, więc damy tutaj na przykład yy, value, nazwijmy go, to będzie prawda, fałsz, to będzie prawda, fałsz, yes, no, ok, ustawimy na dzień dobry, yes, wyświetlimy go sobie od razu tutaj, this text, więc weźmy sobie ten nasz tekst, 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 nazywa się po prostu tekst i z jego wartość value, ok, chociaż nie, nas interesuje custom state, więc tutaj zobaczmy ten nasz tekst, czy ja dobrze custom state dodałem? Tak, jest. Z tekstu weźmiemy custom state o wartości value. Może lepiej zmieńmy mu nazwę na value, na przykład C C, żebyśmy wiedzieli, że tak to jest custom state, C C, ok. Mamy tu wartość i będziemy sobie zmieniali jednym przyciskiem tylko yy, tę naszą wartość. I tutaj jak będziemy zmieniali set state znowu w elemencie text C w wartości ustawimy dokładnie to, co tam jest, tylko zaprzeczenie tego. Text C value is no powinno nam zadziałać i zmieniać wartość tego naszego true false. Więc zobaczcie, mamy prawdę, klikam sobie edit me, mamy no, klikam jeszcze raz i tym sposobem custom state zmienia się nam z fałszu na prawdę, a później z prawdy na fałsz. I to wszystko, co chciałem Ci pokazać o custom state'ach. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!